Pamiętam dokładnie zapach deszczu tamtego wieczoru. Zimny padrzewśnik, a ja stałam przed drzwiami domu, w którym się wychowałam, z kopertą w ręku. Trzy lata wcześniej opuściłam to miejsce w łach, upokorzona przez własną rodzinę podczas mojego zaręczynowego obiadu. Zostałaś sama. Te słowa mojej siostry Agnieszki wyryły się w mojej pamięci jak blizna. Dziś wracałam, ale nie jako ta sama złamana dziewczyna. Wracałam z mężem, dzieckiem w drodze i prawdą, która miała wstrząsnąć fundamentami naszej warszawskiej rodziny. Tamtego dnia, gdy wyszłam z płaczem z rodzinnego domu przy ulicy Mokotowskiej, przysięgłam sobie, że nigdy nie wrócę. Ale czasem, żeby naprawdę zamknąć drzwi do przeszłości, trzeba najpierw stanąć w ich progu i spojrzeć prawdzie w oczy. Nikt nie spodziewał się, że na kolacji imieninowej babci Jadwigi, w tym samym salonie, gdzie mnie upokorzono, pojawi się nie tylko porzucona Ewa, ale także mój mąż Tomasz, człowiek, którego moja rodzina nigdy nie poznała, bo uznali go za niegodnego. Moja historia zaczyna się od końca, a kończy nowym początkiem. Moja rodzina zawsze była szanowana w naszej dzielnicy. Ojciec, Andrzej, ceniony architekt z pracownią na Starym Mieście, matka Helena, nauczycielka w renomowanym liceum im Stefana Batorego. Starsza o pięć lat siostra Agnieszka, zawsze ta lepsza, ta, która spełniała wszystkie oczekiwania. A potem byłam ja, Ewa, ta, która ciągle nie dorastała do rodzinnych standardów. Od małego słyszałam, czemu nie możesz być bardziej jak Agnieszka? Gdy ona przynosiła olimpiady z matematyki, ja przynosiłam szkice i wiersze. Gdy ona planowała studia medyczne, ja marzyłam o Akademii Sztuk Pięknych. Pamiętam święta Bożego Narodzenia, gdy miałam dwanaście lat. Wigilia u dziadków w Podkowie Leśnej, cała rodzina przy stole, opłatek, barszcz z uszkami, karp. Dostałam w prezencie kolejną encyklopedię, podczas gdy Agnieszka otrzymała wymarzony rower.
Może to cię zmotywuje do lepszych ocen, powiedział ojciec, wręczając mi ciężkie pudło. Nie pokazałam im wtedy łez. W liceum, podczas studniówki, zostałam zaproszona do tańca przez Karola, najprzystojniejszego chłopaka w szkole. Byłam w siódmym niebie, aż do momentu, gdy odkryłam, że zrobił to na skutek zakładu. Zatańcz z kujonką, a postawię ci flaszkę żubrówki. Słyszałam ich śmiech, gdy uciekałam do łazienki. Kiedy wróciłam do domu, matka zapytała tylko: dlaczego nie zostałaś dłużej? Agnieszka zawsze była królową balu. Mimo wszystko wciąż desperacko pragnęłam ich akceptacji. Gdy dostałam się na upragnione studia na A S P, wyprawiłam rodzinny obiad w Łazienkach Królewskich. Wynajęłam prywatnego szefa kuchni, kupiłam najlepsze wino z Doliny Mozeli. To miał być mój wielki gest, dowód, że mogę być kimś wartościowym na swój własny sposób. Ojciec wygłosił toast. Do Ewy. Może te studia to nie medycyna, ale przynajmniej coś skończy.
Uśmiechałam się, choć czułam, jak coś we mnie pęka. A potem poznałam Tomasza. Nie pochodził z Warszawy, a z małej miejscowości pod Lublinem. Nie miał imponującego nazwiska ani koneksji. Był zwykłym informatykiem, ale kochał mnie tak, jak nikt nigdy wcześniej. Pokazał mi, że jestem wartościowa taka, jaka jestem. Gdy przedstawiłam go rodzinie na kolacji zaręczynowej, ich reakcja była chłodna. A potem przyszła ta chwila. Moment, który zmienił wszystko. Agnieszka ogłosiła swoje zaręczyny z Marcinem, synem znanego profesora chirurgii. Kiedy zapytałam, czy nie mogłaby poczekać z tą wiadomością, bo to miał być nasz wieczór, powiedziała te słowa, które do dziś brzmią w mojej głowie. Zostałaś sama, Ewuniu. Tomasz cię zostawi, jak tylko zobaczy, jaki masz bałagan w głowie. Lepiej, żebyś wiedziała, że my zawsze będziemy twoją prawdziwą rodziną. To, czego nikt z nich wtedy nie wiedział, to fakt, że kilka miesięcy wcześniej przypadkiem odkryłam rodzinny sekret.
Sekret, który podważał wszystko, co nasza rodzina reprezentowała. Sekret, który tamtego wieczoru prawie wyszedł ze mnie jak lawina. Ale wtedy po prostu wstałam i wyszłam, z Tomaszem u boku, zostawiając za sobą ciszę i nierozpakowane prezenty zaręczynowe. Trzy lata minęły jak mgnienie. W tym czasie wyszłam za Tomasza, przeprowadziliśmy się do Krakowa, gdzie otworzyłam małą galerię sztuki na Kazimierzu. Byłam w szóstym miesiącu ciąży, gdy zadzwoniła ciocia Irena, jedyna osoba z rodziny, z którą utrzymywałam sporadyczny kontakt. Babcia Jadwiga kończy osiemdziesiąt lat. Organizujemy uroczystą kolację w jej mieszkaniu na Saskiej Kępie. Chciałaby, żebyś przyjechała. Pierwszym odruchem było odmówić. Ale potem pomyślałam o babci, jedynej osobie, która zawsze widziała we mnie coś więcej. O tym, jak czytała mi wiersze Szymborskiej, gdy byłam mała. O tym, jak broniła mnie przed ojcem, gdy dostałam dwóje z fizyki. Przyjedziemy z Tomaszem, odpowiedziałam, czując, jak serce przyspiesza. Warszawski październik przywitał nas chłodem i mgłą. Wynajęliśmy pokój w butikowym hotelu na Powiślu. Tomasz ściskał moją dłoń, gdy wysiadaliśmy z taksówki przed elegancką kamienicą babci. Jesteś pewna? Zapytał, widząc moje drżące ręce. W torbie miałam kopertę, tę samą, którą nosiłam ze sobą przez trzy lata, nie mając odwagi jej otworzyć ani zniszczyć. Dokumenty, które przypadkiem znalazłam w biurku ojca tamtego feralnego dnia przed zaręczynami. Gdy weszliśmy do mieszkania, pierwszą osobą, którą zobaczyłam, była Agnieszka. Jej idealnie ułożone włosy, designerska sukienka, błysk pierścionka zaręczynowego. Obok niej stał Marcin, teraz już jej mąż. Ewa! Jej głos brzmiał jak wystrzał. Myśleliśmy, że nie przyjdziesz. I jesteś w ciąży?
Czułam, jak wszystkie oczy zwracają się w moją stronę. Matka zamarła z kieliszkiem wina w dłoni. Ojciec odchrząknął nerwowo. Tak, będziemy rodzicami w lutym, powiedział Tomasz, obejmując mnie ramieniem. Miło was wszystkich poznać, choć okoliczności mogłyby być lepsze. Babcia Jadwiga wyszła z kuchni, opierając się na lasce. Jej twarz rozjaśniła się na mój widok. Ewuniu, moje dziecko! Objęła mnie ciepło, a potem spojrzała na Tomasza. A ty musisz być ten szczęściarz, który zdobył serce mojej wnuczki. Kolacja rozpoczęła się w napiętej atmosferze. Siedziałam naprzeciwko ojca, który prawie nie podnosił wzroku z nad talerza. Matka próbowała prowadzić niezobowiązującą konwersację o pogodzie, polityce, nowym centrum handlowym na Woli. A jak tam twoje malowanki, Ewuniu? Zapytała w końcu Agnieszka, nakładając sobie sałatkę jarzynową. Nadal bawisz się w artystkę? Moja żona prowadzi jedną z najciekawszych galerii sztuki współczesnej w Krakowie, odpowiedział spokojnie Tomasz. Właśnie zorganizowała wystawę, którą opisywała Gazeta Wyborcza. Och, to urocze! Agnieszka uśmiechnęła się sztucznie. Wiesz, Marcin właśnie dostał posadę w szpitalu klinicznym, ordynatorem. Czułam, jak narasta we mnie gniew. Ten sam schemat, te same ukrzyte szpile, to samo poczucie, że cokolwiek osiągnę, nigdy nie będzie wystarczająco dobre. Kiedy podano bigos i pierogi, ojciec w końcu się odezwał. A więc informatyk. W jakiej firmie pracujesz, Tomaszu? Założyłem własną. Tworzymy oprogramowanie dla firm medycznych. Medycznych? Ojciec uniósł brew. To ciekawe. Zawsze myślałem, że Ewa zwiąże się z kimś z kręgów artystycznych. Co ojciec chce przez to powiedzieć? Zapytałam, odkładając widelec. Nic, nic. Po prostu zawsze byłaś taka inna, niepraktyczna. Babcia Jadwiga zakaszlała znacząco. Andrzeju, może nalej wszystkim więcej wina. Świętujemy moje urodziny, nie przeprowadzamy przesłuchania. Ale było już za późno. Czułam, jak krew pulsuje mi w skroniach.
Trzy lata tłumionego bólu. Trzy lata udawania, że nie istnieje dla własnej rodziny. Niepraktyczna? Powtórzyłam. Tak jak wtedy, gdy zdecydowałam studiować sztukę zamiast prawa, tak jak wtedy, gdy wybrałam mężczyznę, który kocha mnie taką, jaka jestem, zamiast kogoś, kto pasowałby do rodzinnego obrazka. Matka zbladła. Ewa, proszę cię, to nie jest odpowiedni moment. A kiedy będzie odpowiedni, mamo? Za kolejne trzy lata? Pięć? Dziesięć? Kiedy w końcu będę wystarczająco dobra? W tym momencie Agnieszka wstała, uśmiechająca się sztucznie. Skoro już jesteśmy przy ogłoszeniach rodzinnych, Marcin i ja spodziewamy się dziecka.
Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. A potem zobaczyłam to. Triumfalny błysk w oczach Agnieszki, jakby mówiła: znowu cię pokonałam, nawet w tym muszę być pierwsza. I wtedy poczułam, jak koperta w mojej torebce niemal pali mi skórę. Gratuluję, Agnieszko, powiedziałam cicho, sięgając po torebkę. Zawsze musisz być pierwsza, prawda? Zawsze musisz wygrywać. Ewa, Tomasz położył dłoń na moim ramieniu, ale delikatnie ją zdjęłam. Nie, kochanie, już czas. Wyjęłam kopertę. Mam dla was wszystkich prezent. Urodzinowy dla babci Jadwigi i okazjonalny dla reszty rodziny. Ojciec zmarszczył brwi. Co ty znowu wymyślasz, Ewo? Nic nie wymyślam, tato. Po raz pierwszy w życiu mówię prawdę. Otworzyłam kopertę i wyjęłam z niej dokumenty. Trzy lata temu, przygotowując się do ogłoszenia naszych zaręczeń, szukałam w twoim gabinecie starego albumu rodzinnego. Chciałam pokazać Tomaszowi zdjęcia z dzieciństwa. Zamiast tego znalazłam to. Położyłam na stole wyniki badań D N A i oficjalne dokumenty adopcyjne. Moje nazwisko widniało na nich wyraźnie. Nigdy nie byłam wystarczająco dobra, bo nigdy nie byłam prawdziwą Kowalską, prawda? Adoptowaliście mnie, gdy miałam sześć miesięcy. Po co? Żeby udowodnić, jacy jesteście wspaniali i wielkoduszni?
Żeby mieć kogoś, kogo można porównywać z waszą idealną, biologiczną córką? Twarz matki była biała jak kreda. Ojciec wyglądał, jakby dostał policzek. Skąd, skąd to masz? Wyszeptał. Z twojego biurka, tato. Z szuflady, którą zawsze zamykałeś na klucz. Tej samej, w której trzymałeś także moje rysunki z dzieciństwa. Te, które nigdy nie trafiły na ścianę, w przeciwieństwie do wszystkich dyplomów Agnieszki. Agnieszka opadła na krzesło. To, to nieprawda. Mama, tata. Matka zakryła twarz dłońmi. Mieliśmy ci powiedzieć, Ewo. Wielokrotnie chcieliśmy. Kiedy? Gdy miałam pięć lat i płakałam, bo czułam, że mnie nie kochacie tak jak ją? Czy może gdy miałam piętnaście i próbowałam we wszystkim być jak Agnieszka, żeby zasłużyć na waszą miłość? Babcia Jadwiga wstała powoli, opierając się na lasce. Wiedziałam, że ten dzień w końcu nadejdzie i wiedziałam, że będzie bolesny. Ty też wiedziałaś, babciu? Zapytałam, czując, jak łzy napływały mi do oczu. Oczywiście, że wiedziałam. Byłam przy tobie od pierwszego dnia, gdy pojawiłaś się w naszej rodzinie. Maleńka dziewczynka z oczami pełnymi światła. Podeszła do mnie i wzięła moje dłonie w swoje. Zawsze byłaś Kowalską, Ewuniu. Może nie przez krew, ale przez miłość. Przynajmniej moją.
Nie rozumiesz, Ewo, odezwał się w końcu ojciec. Robiliśmy wszystko, żeby cię chronić, żebyś nigdy nie czuła się inna. Zaśmiałam się gorzko. I jak wam to wyszło? Całe życie czułam się inna, gorsza, niewystarczająca. Marcin chrząknął niezręcznie. Może powinniśmy... Zostań, Marcinie, witaj w rodzinie Kowalskich, gdzie sekrety są ważniejsze niż uczucia, a pozory cenniejsze niż prawda. Agnieszka wstała gwałtownie. Jak śmiesz! Przychodzisz tu po trzech latach milczenia i niszczysz urodziny babci. Zawsze byłaś samolubna. A ty zawsze byłaś ślepa, Agnieszko, odpowiedziałam spokojnie. Wiedziałaś, jak mnie traktują. Widziałaś to każdego dnia i nigdy ani razu nie stanęłaś w mojej obronie. Tomasz wstał i objął mnie ramieniem. Myślę, że powiedzieliśmy już wszystko, co było do powiedzenia. Podeszłam do babci i pocałowałam ją w policzek. Przepraszam, że tak wyszło, babciu, ale musiałam w końcu stanąć we własnej obronie. Wiem, kochanie, szepnęła, ściskając moją dłoń. I jestem z ciebie dumna. Gdy wychodziliśmy, usłyszałam, jak matka zaczyna płakać. Ojciec siedział nieruchomo, wpatrując się w dokumenty. A Agnieszka, Agnieszka patrzyła na mnie z mieszaniną szoku i czegoś, czego nigdy wcześniej u niej nie widziałam. Być może było to zrozumienie. Wyszliśmy z Tomaszem w warszawską noc, oddychając ciężko, jakbyśmy właśnie przebiegli maraton. Dopiero gdy dotarliśmy do hotelu, pozwoliłam sobie na łzy. Nie smutku, ale ulgi. Ciężar, który nosiłam przez lata, został w końcu zrzucony. Następnego ranka, gdy pakowaliśmy się, by wrócić do Krakowa, zadzwonił telefon. Ciocia Irena. Ewa, musisz wiedzieć, co się stało po twoim wyjściu. Słuchałam w milczeniu, jak opisywała chaos, który pozostawiła. Jak ojciec zamknął się w gabinecie babci, a matka płakała w kuchni. Jak Agnieszka krzyczała, żądając wyjaśnień. A potem, niespodziewanie, jak babcia Jadwiga wstała i uciszyła wszystkich jednym gestem. Wasza matka nie mogła mieć więcej dzieci po Agnieszce, powiedziała im babcia, ale bardzo chciała drugiego dziecka. Ewunia nie była przypadkiem ani kaprysem, była wymodlonym marzeniem. A wy zamieniliście to marzenie w koszmar, bo nie potrafiliście kochać jej taką, jaka jest. Ciocia Irena przekazała mi też, że Agnieszka wyszła zaraz po tym, trzaskając drzwiami. Marcin został, rozmawiając długo z babcią. Podobno pytał o mnie, o moją sztukę, o galerię w Krakowie. Dwa dni później, gdy wróciłam już do codzienności w Krakowie, przyszedł list. Od babci Jadwigi, napisany jej charakterystycznym, pochylonym pismem. Moja kochana Ewuniu, to, co zrobiłaś, wymagało odwagi. Odwagi, której nam wszystkim brakowało przez te wszystkie lata.
Twoi rodzice popełnili wiele błędów, ale największym było to, że nigdy nie pozwolili ci być sobą. Odnalazłam w szufladzie twoje stare rysunki, które Andrzej schował. Są piękne, zawsze były. Agnieszka przyszła do mnie wczoraj. Płakała, chyba po raz pierwszy zobaczyła, jak bardzo cierpiałaś. To dobry początek. Jesteś moją wnuczką, Ewo. Kocham cię nie mimo tego, kim jesteś, ale właśnie dlatego, kim jesteś. Babcia Jadwiga. Tydzień później pod galerią pojawiła się Agnieszka. Stała niepewnie przed wejściem, patrząc na wystawione obrazy. Gdy mnie zobaczyła, jej pewność siebie zniknęła. Mogę wejść? Zapytała cicho. Prowadziłam ją po galerii, pokazując pracę młodych artystów, których wspierałam. Milczała, przyglądając się wszystkiemu uważnie. Nie wiedziałam, powiedziała w końcu, stając przed moim autoportretem, ciemnym, rozdartym płótnem, które namalowałam po tamtej feralnej kolacji zaręczynowej. Nie wiedziałam, że tak się czułaś. Skąd miałaś wiedzieć? Nigdy naprawdę nie byłaś zainteresowana. Usiadłyśmy w małej kawiarni na tyłach galerii. Agnieszka bawiła się nerwowo łyżeczką. Zawsze myślałam, że masz łatwiej, wyznała nagle. Że możesz robić, co chcesz, bo rodzice nie mieli wobec ciebie takich oczekiwań, jak wobec mnie. Zaśmiałam się z niedowierzaniem. Naprawdę? Całe życie zazdrościłam ci ich bezwarunkowej miłości. Bezwarunkowej? Prychnęła. Musiałam być najlepsza we wszystkim. Jedna czwórka i ojciec pytał, co poszło nie tak. Jeden nieudany związek i matka sugerowała, że to moja wina. To nie była bezwarunkowa miłość, Ewa. To była miłość na warunkach. Ta rozmowa otworzyła przede mną nową perspektywę. Przez lata byłam przekonana, że jestem tą odrzuconą, tą gorszą. Nie wiedziałam, że Agnieszka też cierpiała, w inny sposób, ale równie dotkliwie.
Miesiąc później przyszedł list od ojca. Krótki, formalny, ale pierwszy w życiu, w którym nie czułam się oceniana. Ewo, przepraszam za wszystko. Nie umiałem być ojcem, jakim powinien być. Może kiedyś dasz mi szansę, by poznać ciebie i twojego męża. Naprawdę poznać. Tata. W lutym urodziła się nasza córeczka, Zofia. Nazwałyśmy ją po babci Jadwigi. Zofia to jej drugie imię. Kiedy miała miesiąc, przyjechaliśmy do Warszawy, by ją przedstawić. Nie w rodzinnym domu, ale w neutralnym miejscu, kawiarni na Starym Mieście. Przyszli wszyscy – rodzice, babcia, Agnieszka z Marcinem, ciocia Irena. Gdy podałam małą Zosię do podtrzymania babci Jadwidze, zobaczyłam łzy w jej oczach. Ma twoje oczy, Ewuniu, powiedziała. Te same oczy, pełne światła.
Matka przywiozła pudło, stare albumy, moje dziecięce rysunki, które ojciec schował, pierwsze wiersze. Myślę, że to należy do ciebie, powiedziała niepewnie. A potem, niespodziewanie, ojciec wyjął z teczki dokumenty. Pieniądze z tego wielkiego gestu, który zorganizowałaś przed laty. Pamiętasz tę kolację w Łazienkach? Odłożyłem je wszystkie, z odsetkami. Pomyślałem, że mogą się przydać na rozwój twojej galerii. Agnieszka, która była już w zaawansowanej ciąży, podeszła i niezgrabnie mnie objęła. Nasze dzieci będą kuzynami, powiedziała cicho. Prawdziwymi kuzynami, niezależnie od D N A. Gdy Tomasz trzymał Zosię, a moja rodzina, tak, teraz mogłam ich tak nazywać, siedziała wokół, rozmawiając, śmiejąc się nerwowo, próbując odbudować to, co było zniszczone przez lata, pomyślałam o wszystkich tych latach cierpienia. O dziewczynce, która desperacko chciała być kochana. O kobiecie, która w końcu nauczyła się kochać siebie. I wtedy przyszedł najniespodziewańszy zwrot. Marcin, mąż Agnieszki, odciągnął mnie na bok. Nie wiem, czy to odpowiedni moment, ale przeczytałem o twojej galerii, o programie wspierania młodych artystów.
Moja fundacja szuka projektu dofinansowania w przyszłym roku. Może moglibyśmy porozmawiać? To było jak zamknięcie koła. Nie wszystko zostało naprawione, niektóre rany były zbyt głębokie, by mogły całkowicie się zagoić. Ale coś nowego zaczęło kiełkować na zgliszczach starego bólu. Dziś, gdy patrzę na moją córkę bawiącą się w ogrodzie naszego krakowskiego domu, myślę o drodze, którą przeszłam. Od zostałaś sama do kobiety otoczonej prawdziwą miłością, niewarunkową, nie opartą na osiągnięciach czy oczekiwaniach, ale na akceptacji tego, kim naprawdę jestem. Moja galeria rozrosła się. Dzięki Fundacji Marcina otworzyliśmy drugi lokal w Warszawie. Agnieszka urodziła syna, Mikołaja. Teraz on i Zosia są nierozłączni podczas rodzinnych spotkań. Babcia Jadwiga, mimo swoich lat, wciąż jest sercem rodziny, mądrym, kochającym, wybaczającym. A ja? Ja w końcu zrozumiałam, że rodzina to nie tylko krew czy dokumenty adopcyjne. To wybór, który podejmujemy każdego dnia. Wybór, by kochać, by wybaczać, by zaczynać od nowa. Jeśli czujesz się odrzucony, niezrozumiany, jeśli nosisz w sobie tajemnice, które cię przygniatają, pamiętaj, że prawda, choć bolesna, jest pierwszym krokiem do uzdrowienia. A odwaga, by stanąć we własnej obronie, może zmienić nie tylko twoje życie, ale także życie tych wokół ciebie.
Nasza historia nigdy nie jest skończona, dopóki sami nie zdecydujemy, że czas napisać nowy rozdział. Mój nowy rozdział zaczął się w momencie, gdy przestałam być ofiarą własnej przeszłości i stałam się autorką swojej przyszłości. Jeśli moja historia coś dla ciebie znaczy, zostaw komentarz poniżej. Podziel się swoim doświadczeniem lub po prostu daj znać, że nie jesteś sam w swojej walce. Subskrybuj mój kanał, gdzie regularnie dzielę się historiami o rodzinnych tajemnicach, odkrywaniu siebie i budowaniu życia na własnych zasadach. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa.